Pierwszy dzień i delikatnie słabsza pogoda, aczkolwiek jak widzicie widok z tarasu ładny. I pokażę wam jeszcze coś. Papier, takie coś na papieroski, czego już u nas nie ma. A, no i patrzcie, cygaretę. U nas już tego nie ma, a tutaj piękna cygaretka. Coś fantastycznego. Oczywiście ogródek fajny, limonki na drzewach. Także Gruzja ma swoje owoce. Wydaje mi się, że to limoneczka. Bardzo ładna. A tutaj wczoraj sobie siedziałem i piłem winko. Także tak to wygląda w Gruzji. Pierwszy nocleg i pierwszy dzień. Zaczynam, ruszam, jest za dwadzieścia ósma. Tutaj jak widzicie widok super, pewno z drona nie będzie widać tak ładnie, bo jest widok na chałupę, ale widzicie, co tutaj się dzieje. Huśtawka, kozak, a tam jest kolejna huśtawka. Limonki jak arbuz. Chyba limonki. Ja tak słabiej się znam niż lepiej. Pomidorek raczej własnego chowu. O, to ja znowu? I pomidoreczek. Jadłem, powiem szczerze, że normalnie jak pomarańcze smakują. Dobra, i lecimy.
On ma
Spokojnie, kamerka da radę.
On ma czujniki temperatury.
Excuse me, photo? O, super. O, to jest kurwa. Tak się robi chlebeczek tutaj. A idę teraz go kupić. Tutaj pani wynosi, a patrzcie, kogo spotkałem. Latałem po szczelińcach i tak dalej, a tutaj koleżkę w Gruzji spotkałem i chlebeczkę mnie tutaj przy drodze częstuje. No co mam nie spróbować?
No chyba sprzedaję.
O kurde, zajebisty, słodki. Handluję sobie, dałem chłopakowi zarobić. Ale tak łażą sobie.
Fajne, co? Powiem wam szczerze, takie cieplutkie. Aż mi kurde rękę mam aż całą. Aż mnie parzy, ale teraz idę, jeszcze krówkę wam nagram. One tutaj tak sobie chodzą. Samopasik. Tarę. Mam nadzieję, że nie przeskoczy wariatka. Ale to gorące, powiem wam szczerze. Ale mam białe i, i czarne, a moja grupa kupiła tylko czarne. Czy wy lubicie czacze? Proszę, proszę bardzo, pan, pan już poleciał mi po czacze, a miałem nie pić. Ale tutaj koleżanka wczoraj złośliwie mnie namówiła na wino i poczułem, że tak powiem, o co chodzi. O, pan już bierze półtora litra, już widzi, że jestem,
Że koneser.
że jestem większy menel i będzie lał. A, na lejeczku, zobaczcie, to jest profesjonalista. Ale się czacze leje. Chyba że to litrowa butelka, zaraz go sprawdzę.
Nie, to litrowo. To piątkę ma.
O, proszę bardzo, oligoceńska czacza.
Daj powąchać.
<laughs> Samo zdrowie. Kolega już degustacja wali. To co, na miejscu? Na miejscu robisz? <laughs> Jak widzicie, tutaj są takie autka. To jest moja przewodniczka. Tam jest nasza grupa, a ja teraz prowadzę całą grupę, bo przewodniczka obiecała mi, że mnie zabierze taką furką. Mówiła, że nie ma prawa jazdy, ale to nie problem.
Tu można wszystko.
Tu można wszystko, to jest Gruzja, jak Ukraina, wolny kraj. Jakby ktoś chciał wydać parę złotych, nówka sztuka, nie śmigany w Gruzji. Przewodniczka mówi, że warto się wybrać. Sama na razie nie była, czeka na opinię innych. Do tanich miejsc nie jeździ. Nie wiem, gdzie jestem, ale jest fajnie. Oglądałem troszkę Gruzinki, coś tam, coś tam na YouTubie, jest coś takiego, znajdziecie. Prowadzą bloga po polsku i ona właśnie mówiła o tych granatach i o soku z granatów, ale tyle już tego wszystkiego kupiłem, że powiem szczerze, że na razie dzisiaj finito, nic nie będę pił i nie będę nic kupował. Dwa lari wsadzone. Tutaj ma, o, bach, wchodzimy. Hello. I jesteśmy w parku zdrojowym. A tutaj jest jakiś piłkarz Ronaldo. Ronaldinho. A ten wariacik tym paluchem normalnie w nosie mi grzebie. Ty, babola mi wyciąga, skubaniec jeden. O, nawet ptaszka ma tutaj. No w sumie nie tutaj powinien mieć ptaszka, ale ma chyba... Nie no, tam ptaszka nie ma. Trzyma jednego ptaszka. Jedno ptasznikowiec jest.
O, temacik jak to w parku, no ale chciałbym wam tutaj pokazać jak najwięcej, znacie mnie. Więc tematy są takie. Ładna pani siedziała, powiem wam szczerze, taka hipiska, ale bardzo ładna. Jak będę wracał, to ją nagram. Jak się da. A jak się nie da, to pewnie też. Tutaj fajne takie konarki. Drzewa takie wężowe. Budki dla ptaszków takie. Zobaczyłem. To nagrałem, tak? Tu jak i u nas tak zwana moda kłódkowa. No ja bez dupeczki to kłódki nie zawieszę. Polatane trochę dronem, będziecie mieli tego ludka. No i oczywiście powiem szczerze, to co mi się tam skojarzyło tak z Chorwacją, tam z wysoka leci woda. Jak ktoś był w Chorwacji na jeziorach Plitwickich, tam też jest taki klimat, że taki wielki wodospad sobie cieknie. Pojedźcie, zobaczycie, tak? Nie, po co mam wam wszystko pokazywać i mówić, tak? Klimaty gruzińskie, bardzo fajne, jak widzicie. Skałki, potoczki, polecam. Tam nawet jakaś parka sobie robiła taką, takie zdjęcia romantyczne, tiko tiko romantiko. Więc no co ja mam, mo- mogę powiedzieć o Gruzji? <laughs> Nic, bo nic nie wiem, ale pokazuję to, co widzę. Kolejny mostek, mostków tutaj co chwila, ale fajnie, mało ludzi, bardzo fajna pogoda, idealne na zwiedzanie i nagrywanie takich głupot jak ja i przeżywanie tego samemu w ciszy. Czasem fajnie z kimś mądrym sobie pogadać, czyli sam ze sobą, tak, bo widzę się tutaj. A ogólnie, bo wam nie powiedziałem, gdzie to wszystko. Teraz jestem w Gruzińskim Parku Zdrojowym. Więc tak wygląda Gruziński Park Zdrojowy. Nie to co nasz w Krynicy Zdrój, ale też jest zajebisty.
W sumie nic ciekawego, bo pewnie ludzie tutaj sikają. No ale sobie, oj, oczywiście nawalone jak po brzegi. Żeby tylko za darmo srakę załatwić. No taka sytuacja. A tam dzieciaki się pewno bawią. No trudno. Taka atrakcja. Takie tam cieki wodne, wiecie, że to lubię. A teraz wbijam się na górę. Tutaj można do takich cieków wodnych sobie schodzić po prostu. Jest specjalna do tego schodki. Tutaj taki troszkę świat baśni. Nawet mamy dżina, to z dżinem to sobie robię. Co wy na to? Dobry jest, co? Takiego ma Esy Flores. Dobry wariacik. Jakie ma oczy wściekłe, zaraz wam go pokażę. Wścieklusa. No, patrzcie w moje oczy, w moje, a teraz wiem. Już nie dam rady tutaj ruszyć, ale tutaj jest taka kolejeczka. No thanks. No, no, no wiem, no, no. Pani myślała, że nie wiem jak tutaj wejść, ja po prostu nie mam czasu. Ale kolejka fajna. Już jej wam nie nagram, bo nie będę tam robił ambarasu. A myślałem, że wystartuję w górę, ale nie, nie leci. Także tak to wygląda. Wejście do parku zdrojowego.
Poszły wariatki, co? Chodzą jak chcą z tymi cycochami gołymi. O, a ja sobie lecę na, na taki o, odnowiony. O, i tam mamy zameczek w tle, niestety na niego nie wejdę. Znaczy nie wejdę, jeszcze nie wiem, czy wejdę. Bo mi się po prostu nie chce. Zmęczony już jestem. Dużo jazdy tym naszym autokarem. O kurczę, ale się zmordowałem. Prawie na twierdzę, ale ciężko tu. Uff, sporo pod górę. Ale jestem. O, o, ticket. To nie wyłażę tu. Jak trzeba hajsy płacić, bo nie mam czasu. Ale fajnie. Siema, psinka. Widzieliście dużo bezdomnych, ale widzę, że takie kumple. Nie takie frajerki. O, także wypatrzcie na twierdzę, a ja muszę wracać do grupy. Oj, pozwiedzałby tą twierdzę. Aj, przydronowałby, zajebista. Twierdza, a tutaj widzę... A nie powiem wam, ale siusiu mi się chce. Wiecie może, gdzie jest jakieś zajebiste lanie? Nie pytaj, laj. No ja właśnie tak zrobiłem. Dudki tu są. Dudki. Zobaczcie. Dudek.
Pamiętacie ten film? Rozdarta sosna? Dobre, co? Serduszko. Rozdarta sosna, pamiętam z podstawówki, kto się nie uczył, to sobie uzupełnić, bo tutaj właśnie to widziałem.